Witajcie ludeczki, z tej strony Sławieczny i zapraszam was na kolejne przygody na moim druidzie w grze Broken Ranks. Dzisiaj ogarniemy sobie kolejne, już drugie zlecenie z Lasu Koldów, jako że jest ono odblokowane na 35 poziomie. Robiliśmy sobie wcześniej zlecenie tutaj u Heremona na górze, a teraz jesteśmy przy Wilczym i mamy zleconko Wielkie Polowanie. Idziemy sobie z nim zagadać i mamy dialog. Słucham cię. Chciałem zarobić. Bardzo dobrze. Skupuję skóry i kły z okolicznych zwierząt. Co dla mnie masz? Miałbyś dla mnie jakieś specjalne zadanie? Wyglądasz mi na osobę, która potrafi polować. Nie tylko na zwierzęta. Jak widzisz, las jest ogromny, zwierzyny pełno, a ja mam sporo roboty w moim obozie. Nie pogardzę pomocą. Jeśli chcesz, mogę znaleźć dla ciebie jakieś zajęcie, za które dobrze cię wynagrodzę. Wchodzisz w to? Jasne. Wymagany poziom 35. To jest właśnie to zleconko. Twoje zadanie. W lesie rozpanoszyły się dziki. Podchodzą zbyt blisko domów i atakują podróżnych na trakcie. Myśliwy poprosił cię o odstrzelenie 10 sztuk. I dostaliśmy za zadanie upoluj odyniec, warchlak lub locha. Mamy wielkie polowanie. Mamy na to pół godzinki, zadanie od wilczego i jest to jedno z dwóch lub nawet trzech. Tak, jedno z trzech wariantów. Jeden z trzech wariantów, czyli polowanie na dziki. Drugim wariantem jest polowanie na wilki. Również chyba trzeba ubić 10. Trzecim wariantem jest polowanie na tygrysy szablozębne, a raczej szablastozębne, które są tutaj na górze w lesie Koldów, jak pójdziemy, o tu na tym konarze. Tu macie szablastozębny i szablastozębny. Trzeba ich chyba ubić 6, o ile dobrze pamiętam. A, i chyba jest jeszcze czwarty wariant, gdzie trzeba ubić drużynę składającą się z trzech wilków, czy coś takiego. W każdym razie my dostaliśmy wariant z dzikami. Dziki jak mamy ubić, to po prostu są tutaj z prawej strony. O, tu jest odyniec. Tu na dole powinny być... Nie, tu są wilki. O, tu jest jeszcze jeden odyniec, tu jest locha. Możemy sobie na powolutku po kolei bić. Akurat nam będzie łatwo, bo jeżeli wbijemy korzonki druidem, to ten odyniec nawet nie podejdzie. O. A i nie podejdzie. Będzie rzucał tylko troszkę w nas urokami, ale to nie powinno być problemu. No, on zginie w następnej turze. O.
I dostaliśmy kieł dzika przy okazji. Kieł dzika skupuje od nas właśnie wilczy. Wilczy może być nim zainteresowany. O, teraz... A jaka jest różnica między odyńcem? Odyniec ma 45 poziom, a tu jest locha 48 i warchlak 38. Spróbujemy sobie tą dwójeczkę ubić. Zobaczymy, jak to będzie. Nie powinno być problemu. Byle chyba tylko lochę w korki. Tak, warchlak ma 1000 życia. Oj. Ależ odporna ta locha. O, jeszcze tarana dostaliśmy. Niedobrze. No, odporne są te. Dobrze, to ten już nie podejdzie. Jeszcze go pies ugryzł, ale nie ugryzł się. Dobrze, został nam warchlak, żeby wbić w korzonki. No ten taran jest najgorszy, ale to on już właśnie schodzi. O. Udało się. No tak. No trochę trudniejsza walka, jak widać. Dłużej nam to zeszło. Bardzo oporna locha była na nasze korzenie, nic nie wchodziło. Także tu po prostu pójdziemy sobie w odyńca, który stoi wyżej. O. Tutaj też jest locha, dwójka po lewej. O. No, ten jakiś taki mniej oporny. No. Pojedyncze odyńce, jak widać, szybciej nam idą. Już mamy 4 na 10. Nie będziemy atakować tej dwójeczki, tylko sobie pobiegniemy tutaj w prawo. Tu widziałem, o, jeszcze jednego odyńca. I to będzie połowa wtedy. Cyk go sobie tutaj, o.
Ale krytyki siadają z os. No i tu w sumie też mamy dwójeczkę. A spróbujemy jeszcze poszukać jedynek. Z dwójkami troszkę ciężej nam schodzi, ale nie widzę więcej odyńców pojedynczych. Tutaj są... O, tutaj jest czwórka nawet. No tego nawet nie chcę ruszać. Locha i trzy warchlaki. Nie. Na pewno nie. <laughs> Tutaj jest też trójka. Tutaj dwójka, czwórka. No nic, będziemy musieli tą dwójeczkę spróbować. Nie no, strasznie jest odporna, no to jest masakra. Może pies chociaż raz ugryzł. I tarana dostał. Oj. O, właśnie, tak to chciałem. I teraz korzonki pójdą w małego jeszcze. O, nieważne. No, piesu ładnie. Tak, i to był siódmy. Tak, jeszcze została nam jedna dwójka najlepiej i gdzieś jeszcze jedynka odyńców. Albo trzy jedyneczki, ale ciężko znaleźć jedynki. Może znowu pójdziemy tu w prawo, ale no nie, nie zrespiły się dalej. Tu na górze nie ma. No, będziemy musieli się zadowolić dwójką i dwójką. Strasznie mało jedynek, jak widzicie, respi, jeśli chodzi o odyńce. A spróbujemy tak. No.
Ale poprawia tego tarana. No. No trochę są bardziej męczące do ubicia lochy, nawet podwójne na nasz poziom, niż pojedyncze odyńce. Nie wiem, dlaczego jest tak mało odyńców w ogóle w tym lesie. Ale jeszcze coś sprawdzimy. Pójdziemy sobie w lewo. W stronę właśnie szablastozębnych, które wam pokazywałem wcześniej. I może tu gdzieś jest jakaś jedynka, ale nie przypominam sobie. Tu są wilki same. A jest, patrzcie, jednak stoi odyniec, odyniec, odyniec. Także tutaj macie dużo jedyneczek. Widzicie, dobrze, lepiej czasem się przejść i sprawdzić, niż później nie wiedzieć. No. I mamy 10 na 10, także możemy iść do wilczego. A, czyli po prostu i na lewo, tutaj przy Kai i przy Taiszu, i na prawo tam w stronę Koldów, i tu troszkę na środku respią tutaj wszędzie odyńce. Wielkie polowanie, wykonałem zlecenie. Otrzymałeś 2800 zł, 10 tysięcy doświadczenia, zwierzak otrzymał doświadczenie. Także to też te zlecenie jest nie tylko na złoto i exp dla nas, ale też na doświadczenie dla zwierzaczka. W ten sposób mamy zaliczone, mamy zrobione drugie, tak, wielkie polowanie. 35 poziom. Drugie zleconko na liście w lesie Koldów na 35 poziom, bo już mamy 39, więc mogliśmy je zrobić. Tak to wygląda, mam nadzieję, że Wam się podobało. A póki co to tyle. Zapraszam Was na przyszłość, do kolejnych materiałów filmowych, na kolejne questy, zlecenia i przygody na moim druidzie. Będziemy kontynuować dalej. A póki co to tyle na dziś. Żegnam się z Wami, moi drodzy. Trzymajcie się. Do zobaczyska, ludeczki. Cześć, cześć.